Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Prawdopodobnie to jest przedostatni odcinek w tym roku, bo będzie z openingu i będzie z używania. Więc dzisiaj będą petardy, które mam wykupione na ten rok. Mam kupione na ten rok 10 achtungów, które są ponoć mocne. Zobaczę, bo pierwszy raz w życiu kupiłem achtungi. Achtung. Sprzedaż, transport i przechowywanie tylko w oryginalnych opakowaniach. No, wiem, nie można używać się alkoholu. No. Więc mam achtungi. <clears throat> Mam tam jest 10 sztuk achtungów. Mam 20 sztuk PS, MP3, więc to jest naprawdę będzie duże huku. Też wybucha. O, na przykład tutaj na achtungach nie ma tak napisane, ale na przykład na MP3 jest napisane. Uwaga, bardzo głośne. No, to będzie zabawa. Ja już kiedyś kupowałem MP3 i muszę wam powiedzieć, że bardzo dobry huk dają. No to ja mam achtungi, które mi się już lekko otworzyły. Tutaj mamy jeszcze 3 dumbumy. No, ładne, ładne. 3 dumbumki. Petarda. Nie kupiłem całego opakowania, bo była sztuka za 2 zł. Tam było chyba 36 zł za całe opakowanie. Nie chciałem kupywać, bo było za drogie. Więc kupiłem 3 za 6 zł. O, bardzo fajnie, bo jest mój też pierwszy rok z... To jest mój pierwszy rok z achtungami i z dumbumami. No co, Dumbum jest chyba... Dumbum jest jeden z mniejszych petard, jakie mam w tym roku. Największym jest Achtung, a najmniejszym jest chyba... Najmniejszym chyba jest, cześć. Najmniejszym jest MP3, tak. No i nie ma Sylwestra bez rakietek. Tak, mam dwa opakowania rakiet. Tutaj jedno. I tutaj drugie, które zabyłem w Tesco za 36 zł. Dwie za 36 to będzie 72 zł. 72 zł wydałem na takie 12 rakiet. No ja też pierwszy raz w życiu te kupiłem fajerwerki. Ale kupiłem je za tutaj 12 sztuk będzie razem. Więc będzie 12 wystrzałów. Nie wiem, ja może będą leciały w górę, wystrzelą i coś jeszcze, jakieś efekty będą. Zobaczymy. Co mogę powiedzieć? No, w tym roku wydałem jakąś stówę na petardy. Bardzo się cieszę w ogóle, że jest ten rok taki szczęśliwy był dla mnie. Było fajnie. Będzie też dzisiaj jeszcze, prawdopodobnie dzisiaj będzie jeszcze odcinek z odpalania petard. Będzie. Sorry, że się patrzę tu, a nie w kamerę tutaj, ale patrzę się tutaj na ekran, bo jestem tutaj ja. No i będzie, na pewno fajnie będzie, będą wybuchy, będzie, no będzie zabawa. Będę tam z kolegą, z mamą, z wujkiem, będę z kolegami dwoma. Jeden z nich będzie też miał petardy, zobaczymy, co on tam kupi sobie.
Będzie też dzisiaj odcinek z wystrzeliwania. Nagram kilka tych wystrzelę na odcinku, a kilka zostawię dla siebie. Na przykład wystrzelę jednego Dumbuma na odcinku, dwa Achtungi, nie wiem, może 4 MP3 i może dwie rakietki. Ale rakietki to może będzie na koniec. Rakietki to będą może dla mnie. No. Ale najbardziej się chyba cieszę z tych dwóch petard, bo jeszcze ich nigdy nie używałem. Te petardy jeszcze nie były przeze mnie używane w ogóle. Dumbumy nie są często przeze mnie używane, ponieważ rzadko je mogę zobaczyć. Ja zawsze kupuję w takich stoiskach, które się znajdują na tym, które się znajdują na różnych przejściach w mieście, nie? Tutaj zobaczcie, tutaj mamy, o, sorry, bo tutaj mam tą perspektywę. No, najbardziej się chyba cieszę z, dobrze widać? Dobrze widać? O, najbardziej się cieszę z tych dwóch rodzajów, ponieważ są przeze mnie pierwszy raz w życiu kupione. Na Achtungi wydałem 6, nie, 17 zł, na Dumbumy 6 zł. Za 10 Achtungów, tych wszystkich 10 Achtungów, miał te 20 MP3. Ale MP3 mam 20, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak, mam 15, 20 MP3. Tak więc, no, będzie, oj, sorry. Jestem w ogóle u siebie na łóżku. No, kurde. Kurde. No, no i gitara. No, no. Będzie wybuchowo w tym roku, w szczególności, że mamy Dumbumy i MP3. Będę dzisiaj z kolegą, zobaczymy. Będę wystrzeliwał Achtungi i Dumbumy. I na tym odcinku będę Wam życzył szczęśliwego nowego roku. Poza tym odcinku prawdopodobnie może go nawet nie będzie, ale już teraz Wam życzę szczęśliwego nowego roku, dużo szczęścia, radości i wszyscy, którzy mnie subskrybują z mojej klasy, życzę Wam, żebyście byli grzeczniejsi i żebyście się uczyli. Ty też, Berej, szczególnie. Berej, Kaj jakiś, jakoś tam, Kaj. On... A możecie do mnie wbijać na Brawla, do mojego klanu. Nazywa się Mordeczki Mikiego, więc zapraszamy. <clears throat> Tam jest wszystko napisane, regulamin. No tak jest. Oczywiście nie wyrzucam, że ktoś nie gra na przykład 3 dni, to ja nie wyrzucam za to. Ale wyrzucam na przykład za przeklinanie, za wyzywanie innych. Kiedyś to tak się działo, ale to jest nowe. Tam potrzebne jest chyba tam 2000 pucharków jakoś tak. Cały klan ma 8000, ja mam 5000, mam jedną legendę. Jak możecie, nawet możecie sobie do mnie do Messengera dojść, Mikołaj Kucharski, i możecie mnie zaprosić, możemy sobie razem pograć. Więc no, 6 minut, cześć, elo, pozdrawiam.